Cześć i czołem. Skoro kliknęliście w ten filmik, zapewne jesteście osobami ponadprzeciętnie uwrażliwionymi na piękno przyrody.
I dobrze, bo my też.
W dzisiejszym odcinku skupiamy się na jednym z najpiękniejszych krajów Europy, a w zasadzie na jego wycinku w postaci cudnego archipelagu wysp. Będziemy je zwiedzać z perspektywy siodełka i pieszego piechura.
Wleziemy na kilka szczytów i punktów widokowych, sprawdzimy, ile kosztuje kemping w Norwegii, a Piotrek opowie co nieco o skorupiakach.
Tak więc...
Nie zaczyna się zdania od więc.
No dobra. Przed wami druga z trzech części naszej rowerowej wyprawy za koło podbiegunowe. Herbatka w dłoń, podkręćcie głośność i bądźcie z nami.
Bądźcie z nami. Wyglądam jak prawdziwy wiking?
Poczynając od pierwszej wyspy Lofotów, Austvågøy, kurczę, niełatwy ten norweski, przemieszczamy się konsekwentnie na zachód, by skończyć w miejscowości o najkrótszej nazwie świata, czyli w A. A raczej O, bo tak czyta się ostatnią literę tutejszego alfabetu. Nikt się nie zgubił, czyli skład wyprawy się nie zmienia. W filmie wystąpią Piotrek, Dawidek, Asik i Kasiołek. Mamy środek lipca, cały dzień padało, jest jakieś 10 stopni i nie zanosi się na to, żeby pokazało się słońce. Jesteśmy w Norwegii. Zastanawiacie się, co ja tutaj w ogóle robię o tej porze roku? Ja też się zastanawiam. Na zewnątrz znowu zimno i pada, dlatego postanowiliśmy wziąć kemping. Oczywiście deszcz to nie jest główny powód, no ale w końcu trzeba wziąć prysznic, trzeba uprać sobie trochę rzeczy.
Słuchajcie, już prawie dojechaliśmy na Lofoty, już widziałem za mostem znak Lofoten. No ale nie dotarliśmy, a to wszystko ich wina. O. I jesteśmy na kempingu 2 km od drogi.
Oj, więcej, więcej niż 2. 2 kilometry to było na mapie Google, ale nas okłamali.
No. Ale w ogóle powiedzcie naszym słuchaczom, po co się jeździ na kempingi w Norwegii, no bo w sumie nie każdy może to wiedzieć. <laughs>
Żeby dobrze zrobić dziewczynom. Oczywiście generalnie chodzi o to, żeby mogły się wykąpać, wyprać wszystkie swoje rzeczy, tak.
Bo chłopaki się nie wykąpali i nie uprali swoich rzeczy.
My się kąpiemy w fiordzie po prostu i w zimnych wodach płynących z lodowców.
Oni się nie kąpią, oni się
Nagrasz to,
Tak.
wietrzą.
Dawid.
Tak, my się kąpiemy, tak. Tutaj potrzeba ciepełka, tak, w ogóle włoski oczywiście, tutaj miękkie muszą być i w ogóle, no.
Zapłaciliśmy za kemping 150 koron od namiotu, czyli około,
Namiotu. No, 70-80 zł, tak to się ten.
no powiedzmy, że 70-80 zł, więc podzielić na dwa. <laughs> I mamy tutaj ciepły prysznic i ciepłe pomieszczenie, kuchnię, gaz. Jest super.
Tak, nawet jest tu za ciepło, bo grzeje grzejnik, na którym tutaj Kasia sobie suszy ręcznik. Więc jest bardzo fajnie.
Też za darmo.
Za chwileczkę zaczynamy imprezę. Kasia wyjmij zza pazuchy tutaj.
Nie da się ukryć, prysznic i kolacja pod dachem tchnęły w nas nowe życie. Czas się pakować i można ruszyć dalej. Następny przystanek Hennigsvaer, skąd zaczynamy pierwszy trekking.
Mamy deszczyk, nie ma to jak rozpocząć dzień od takiej przyjemnej mrzaweczki.
A na drugą nóżkę wyspa Gimsoya. Niby płaska, ale nam udało się znaleźć konkretną górkę.
Korzystając z ładnej pogody wyruszamy właśnie na górkę Hoven. Przed nami wspinaczka na 293 metry. No i gdzie jakieś...
Wszyscy w dobrych humorach, bo słońce świeci, co wczoraj nie było już takie pewne.
No właśnie, oczekiwałem jakiegoś okrzyku radości. Kasia, podoba ci się, cieszysz się? Zobacz, jaka góra przed nami ładna.
To był okrzyk radości.
Na Lofotach poza podziwianiem gór z poziomu drogi warto wybrać się też na jakiś trekking. Poza najpopularniejszymi plażami, na które są szlaki, poza punktem widokowym Reinebringen. My poza objazdem Lofotów rowerem postanowiliśmy właśnie parę razy zostawić się na parkingu i wejść na szczyt, zobaczyć, jak wygląda okolica z góry. Słuchajcie, dzisiaj dowaliło upałem, jest ze 14 stopni, a na plaży normalnie dzieci kąpią się w morzu, które ma, myślę, że koło zera. <laughs> Nie wiem, czy szalone są bardziej te dzieci, czy ich rodzice, że na to pozwalają. No ale pewnie dzięki temu budują sobie odporność. Ja w życiu bym się teraz nie rozebrał i tam nie wskoczył.
Nikt z nas nie odważył się wykąpać. Jedynie Piotrek pomoczył stópki. Także wciąż brudni, ale szczęśliwi zmierzamy w kierunku Nusfjord. Nusfjord pełni dziś rolę wizytówki tradycyjnej architektury Lofotów. Czerwone domki rybackie charakterystyczne w krajobrazie Lofotów to tak zwane rorbu. Z założenia miały prostą konstrukcję i skromne wyposażenie. Często osadzone na palach, budowane nad samą wodą. Malownicze położenie i bogata historia sprawiły, że od 1975 roku miejscowość jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Na stałe mieszka tu jedynie 19 osób, resztę rybackich domków zaadaptowano na skromne pensjonaty i hotele, w części nagromadzono historyczny osprzęt, m.in. łodzie. Są kawiarnie, jest galeria z dość osobliwą skandynawską sztuką. Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć o tym miejscu, zapraszam do wpisu na blogu. Link w opisie.
Wieść lokalna.
Może tym razem nie taka wieść, ale na pewno lokalna, bo przedstawię Wam kilka praktycznych informacji na temat Lofotów. 1. Jak tu dojechać? Jeżeli ma się miesiąc urlopu, tak jak na przykład ja, <laughs> to polecam skorzystanie z samolotu, czyli dolot na przykład Wizzairem z Gdańska do Tromsø, do Trondheim lub bezpośrednio do Bodø. Niedawno zostały uruchomione takie loty. Z tych miast do Lofotów nie jest już daleko. My rozpoczęliśmy podróż z Tromsø, stąd mieliśmy około 350 km do samych Lofotów na rowerze. Najbliżej jest oczywiście z Bodø, skąd wystarczy przesiąść się w cudzysłowie na prom i dopłynąć sobie do Moskenes albo do jakiegoś innego portu i stamtąd już można bezpośrednio wsiąść na rower, już jesteśmy na Lofotach. Główna droga przebiegająca przez Lofoty to droga E10. Jadąc na rowerze, ale także samochodem, zdecydowanie polecam zajechać w boczne drogi, omijać tą główną w miarę możliwości szerokim łukiem. Ja z tego co zauważyłem, zasada jest taka, że im boczniejsza droga, tym piękniejsze widoki i naprawdę czasami warto zrobić sobie jakiś objazd. Nawet zajeżdżać kieszeniowo w jakąś drogę i wracać tą samą. Wyspy połączone są mostami lub tunelami. Trzeba uważać szczególnie na to ostatnie, podróżując rowerem, ponieważ czasami jest po prostu niebezpiecznie. Na Lofotach, jak i w całej Norwegii, tunele potrafią być bardzo długie. My jechaliśmy najdłuższym chyba, który miał ponad 6 km. Tunele podwodne są też dosyć męczące, ponieważ zjeżdża się bardzo ostro w dół, tak około 8-12% zjazdu w dół mieliśmy i potem tyle samo podjazdu. Byliśmy ponad 130 metrów pod ziemią. Drogi są ogólnie w dobrej kondycji, czasami są bardzo wąskie, natomiast kierowcy uważają, z tego się nie musicie obawiać. No to teraz ceny. <laughs> No to boli. Zdecydowanie myślę, że wiele osób jak słyszy Norwegia, ma od razu skojarzenie drogo. No i to jest prawda. W sklepach zazwyczaj najpierw patrzymy na cenę produktu, potem dopiero patrzymy, co to jest. Polecam wybierać duże markety, szczególnie pod marką Rema 1000 lub Kiwi. Te sklepy są raczej najtańsze i możemy tam dostać też sporo przecenionych produktów, na przykład z krótką datą ważności mogą być przecenione o 40, o 60%. Są też produkty no, niższej jakości, takie ala lokalne produkty firmy Rema 1000, <laughs> które da się jeść. Oczywiście jakość jest niższa, ale też cena jest w miarę akceptowalna.
Dziś na obiad dla odmiany Paróweczki.
Aha, podobnie jak już niedługo będzie w Polsce, wszystkie sklepy są zamknięte w niedzielę. Oto nasze zakupy na nadchodzący tydzień zrobione w sklepie Rema 1000. Mamy tutaj sosy do makaronu, pity, wodę, dwa piwa, pomidory w puszkach, tuńczyka w puszkach, między innymi trochę warzyw, owoców, rzeczy do owsianki, ciasteczka, co tam jeszcze? No i troszeczkę energii w słodyczach. Za wszystko zapłaciliśmy 565 koron, czyli około w sumie 250, 260 zł.
Wszystkie te produkty są najtańsze. Parówki <laughs> mają 40% mięsa. Ciasteczka Marii są najtańsze, ale obowiązkowo trzeba je jeść, bo są przepyszne.
Nasz kolejny cel to przepiękna plaża Kvalvika. Żeby się tam dostać, musimy wyjść ponad chmury.
Głębiej nie dam rady! Najkrótsza droga do plaży Kvalvika ma około 2 km i prowadzi szlakiem przez przełęcz po mojej lewej stronie tutaj. Takim paradoksem jest fakt, że tego typu miejsca przyciągają coraz więcej turystów, głównie ze względu na swoją niedostępność. Plaża jest piękna, no nie można jej tego ująć, natomiast po drodze widzieliśmy wiele równie pięknych miejsc dostępnych z drogi, no a jednak nie przyciągają one aż tak dużej ilości backpackerów. Niestety za chwilę będziemy musieli w to wejść i zejść na dół do rowerów. To jest właśnie Norwegia Północna, to jest właśnie obszar za kołem podbiegunowym. Po tamtej stronie na plaży mamy lato, tutaj późna jesień, ewentualnie bardzo wczesna wiosna.
Kolejny element lofotowego krajobrazu – suszone ryby na drewnianych stelażach. Im bliżej A, przepraszam, O, tym częściej się pojawiają. Jeśli nie zauważysz, nie martw się. Na pewno poczujesz.
Tak, Lofoty zdecydowanie pachną rybą suszoną. Kasia, a co się stanie, jak się Lofoty skończą?
Dojedziemy do A.
Do A!
Do A.
Czyli można powiedzieć, że przejechaliśmy Lofoty od Z do A. Ale głupie.
Dojechaliśmy do końca. Zadanie wykonane. Ostatnie 2 dni spędzimy na odległej wyspie Vaeroy. Więcej dowiecie się o niej w następnym odcinku. Czas powoli kończyć? A nie! Jeszcze występ Piotrka i monolog o tragicznym życiu skorupiaków. Muszę dopuścić, bo się obrazi. A tymczasem żegnam się z wami. Tłumnie subskrybujcie i klikajcie łapki w górę, a nic wam nie umknie.
A teraz mały kącik edukacyjny w naszej wyprawie. W miejscu, gdzie stwierdziliśmy, że zrobimy sobie mały postój i obiad, okazało się, że miejsce to jest również wykorzystywane jako swoistego rodzaju stołówka przez inne zwierzęta, w tym tutaj na pewno ptaki. I tutaj mamy resztki tego, co pozostawiły. Ślimaki, szkarłupnie, tutaj mamy jeżowce i resztki krabów. Tak, tu mamy szczypce, proszę, tak, szczypce. Jeżeli tutaj operator zoomuje tam trochę dalej, tam są łapki, korpusy z tego, co zostało. Oczywiście możecie sobie tutaj zobaczyć, jak wygląda wewnętrzny szkielet jeżowca.
Tak z bliska.
Tak, z bliska, bardzo ładny. Tak, tutaj mamy innego trupka, który jeszcze zachował swoje kolce.
No.
Tak, proszę. Czyli widać, że ten, który się tu stołuje, ma dosyć zróżnicowaną dietę, chociaż głównie jest to frutti di mare.